Cześć, bardzo miło Cię widzieć w tak dobrej energii.
O, dziękuję bardzo, Ciebie również, Karolino.
Przed chwilą zakończyłeś program Pytanie na śniadanie. Szybciutko przetransportowałeś się tutaj. Co Cię najbardziej interesuje na zabawce roku?
Nowości. To już jest tradycja, że jak jest zabawka roku, to ja tutaj się pojawiam, bo mam dzieci w wieku 3 i 7 lat, także ta rozpiętość zabawkowa jest całkiem spora. Dla malucha jest zupełnie co innego niż dla takiej uczennicy już szkolnej, więc podążam za tymi trendami, sprawdzam, co się dzieje, co w trawie piszczy, co nowego się pojawiło na rynku, no i testujemy, sprawdzamy, a potem muszę powiedzieć, że często też doradzamy. Bo jak coś jest ciekawego, to oczywiście to kupujemy, a potem znajomi, czy z młodszymi dziećmi, czy ze starszymi, pytają i jeden trend już zrobiliśmy. Jeden prezent, który dostała nasza córeczka po ostatniej zabawce, połowa klasy już to ma, bo rodzice się całkowicie w tym zakochali.
Ja zauważyłam, że Ty się dzisiaj chyba zakochałeś w hulajnogach.
<laughs> No fajne, kolorowe, świecące, no i fajne te brzdące. Ja zawsze, zawsze chętnie się karnę na jakiejś hulajnodze.
Super, lubisz tak sportowo spędzać czas, odpoczywać?
Jasne, no, sport to moje drugie imię. Jak tylko nie jestem w telewizji, to pewnie jestem albo na treningu, albo na rowerze. Hulajnogę elektryczną też mam, robię duże dystanse, bardzo lubię.
A czy na przykład jeździsz też na poranne programy właśnie rowerem albo hulajnogą, czy to raczej trochę już too much?
Teraz jak już pracuję w telewizji polskiej, mam trochę bliżej. Mam świetnie rozpracowaną już ścieżkę rowerową i wszystko jest przygotowane na to, że jak teraz się zrobi ciepło, żebym o tej 5:30 wsiadł na rower albo na hulajnogę i ruszył. Nie wykluczam, to się może zdarzyć każdego dnia.
Bardzo dużo się dzieje, w ogóle dynamicznie jest w tej telewizji polskiej. Od razu powiem i przejdę tutaj do swojego pytania, żeby nie przedłużać. Te zmiany ponowne w pytaniu na śniadanie. Czy ty wiedziałeś o nich wcześniej?
Nie wiedziałem. Nie wiedziałem. Miałem pewne podejrzenie, że może będzie jakaś zmiana, ale te podejrzenia mamy ciągle, bo taki jest, no, to nie są tylko zmiany w telewizji polskiej, to są zmiany w ogóle na rynku. Ludzie przychodzą, ludzie odchodzą, zmieniają funkcje, zmieniają redakcję. Sam jestem świetnym przykładem tego, że można wykonać wielką zmianę w drodze zawodowej. Nikt mi nie powiedział o tym, że będzie zmiana, nikt mi nie powiedział, kto będzie tą nową parą. To u nas w programie Łukasz Kadziewicz pierwszy raz się pojawił w studiu Pytania na śniadanie i w ramach Czerwonego Dywanu Ania przeprowadzała wywiad z Łukaszem. I tak z Krysiem patrzyliśmy i tak, oni się chyba znają. Oni się chyba znają, nie poznali się chyba dopiero teraz. I rzeczywiście i przed anteną spędzali razem dużo czasu, i po antenie. I tak Krysia mi szepnęła do ucha, ty myślisz? A ja, Nie wiem, no nie wiem, nie wiem. Nikt nam nic nie powiedział. I dosłownie chwilę później to wszystko już było jasne, więc Krysia miała nosa.
No właśnie, bo to tak trochę mam wrażenie jest tak, że jak pojawia się ta nowa para, no nie oszukujmy się, tydzień się nie rozszerza, to po prostu ktoś musi ustąpić miejsca na antenie. Czy w związku z tym wy na przykład czujecie się stabilnie pracując jako dziennikarze, czy w mediach nie ma czegoś takiego jak stabilizacja, spokój i taki konstans?
W tej branży nie ma nic stałego. Jak już Dorota Wellman mi kiedyś powiedziała, że ona zawsze jest spakowana, że w każdej chwili ona może się pożegnać z pracą, no to to jest najlepsza lekcja tego, że ja też powinienem być spakowany i każdy powinien wiedzieć, że w każdej chwili może przestać być w tej redakcji, w której jest, może zmienić pracę. Taki to jest trudny kawałek chleba pod tym względem. No ale robiąc to, musimy mieć tego świadomość. Lepiej jest mieć tego świadomość niż nie.
Czy ty na przykład boisz się o swoją pozycję w programie Pytanie na śniadanie?
Ja się cieszę każdym programem, który prowadzę, każdym kolejnym wydaniem. Bardzo się cieszę, kiedy mogę się przygotować, mogę pojechać, mogę poprowadzić ten program, mogę zejść z anteny i mieć czystą satysfakcję, że zrobiłem to tak, jak chciałem. Cieszę się tym, co jest teraz, nie wybiegam do przodu myślami ani co będzie za kilka lat, ani co będzie za miesiąc. Tu i teraz jest super i bardzo się z tego cieszę.